Witam serdecznie na kanale MiMeRuna. Witam każdego Ciebie na runie dnia w piątek. Dzisiaj mamy dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak, kochani, <laughs> piątek. Powolutku zaczynamy weekend. Zapraszam na nagrania, które są na kanale. Tam wejdźcie na playlistę dla e, subskrybentów. E, nagranie Ty za rok, e, tak. Są też nagrania wcześniej zrobione, ale też w zakładce dla subskrybentów na pierwszy kwartał tego roku. Na cały rok sprawdzaliśmy energię, więc warto, myślę, jeżeli ktoś nie obejrzał, sobie tam zajrzeć, odsłuchać. Kochani, na dziś, na piątek, cudna runa, runa Berkano, mówiąca o domu, o kobiecie, o macierzyństwie, o pomyślności, o bezpieczeństwie, o szczerości, o takiej gwarancji pozytywnie załatwionych dzisiaj spraw, za które się zabierzemy. Może komuś dziś powiększy się rodzina, może ktoś dowie się, że partnerka jest w ciąży, czy właśnie ty dowiesz się, że jesteś w ciąży, albo że komuś właśnie córka twoja, czy syn spodziewają się dziecka, albo też narodzi się to dzieciątko, tak, i ta rodzina się dzisiaj powiększy. Ale mogą być też narodziny nowych pomysłów, może coś w tobie tliło się i dziś dostrzeżesz to nowe, co wniesie jakiś zalążek, o który będzie trzeba dbać i on przyniesie w dłuższej perspektywie, no, dojrzeje i przyniesie plony. Jest, bo Berkano jest tak jakby zapowiedzią, tak, tego czegoś, co nadchodzi, co jeżeli będziemy się tym opiekować, yy, będziemy koło tego chodzić, będziemy to wspierać, opiekować, tak, to przyniesie w przyszłości yy, plon i wprowadzi do naszego życia zmiany, tak? One, one oczywiście będą w odstępie czasu, tak, ale przyniosą bardzo znaczące zmiany w naszym życiu. Berkano mówi o płodności właśnie, więc może taki też potencjał twórczy dzisiaj się ujawnić, może my dostrzec pewne rzeczy, ale też mówi, że będzie taka równowaga, też możemy się uwolnić z jakichś negatywnych przekonań. Tutaj będzie i taka delikatność, i spontaniczność. Jest znakiem nowego początku, jest znakiem narodzin, więc może jakieś nowe pomysły, nowe podejście do życia, nowe, nowy sposób odżywiania, nowy sposób spędzania czasu. Ważne jest też, o czym mówi Berkano, żeby porzucić wszystko to, co jest złe, co trudne, żeby móc zacząć nowe, lepsze. I tutaj <clears throat> Też yy, mówię o tym, że dzisiaj mogą przyjść do nas jakieś nowe lśnienia. Możemy poznać też jakąś osobę, która te nowości wprowadzi do naszego życia. Yy, Może to być osoba do związku, do, do relacji, do przyjaźni, do dobrego koleżeństwa, ale też i takiego duchowego wzrostu yy, możemy, co niektórzy tak, doświadczyć dzisiaj, bo będziemy bardziej wrażliwi na otaczające piękno, pewne rzeczy bardziej do nas będą dzisiaj docierały niż zwykle. Oczywiście wszelkie działania, którymi dzisiaj się zajmiemy, one wymagają od nas siły, ale też i takiej de- delikatności, opieki, pielęgnacji, ale jest tutaj mm, mm, z energią Berkano będziemy mieli w sobie to, te, te wszystkie <clears throat> cechy, te wszystkie moce i będziemy cierpliwie tutaj opiekować się tymi naszymi pomysłami, tymi, tym, czym się mamy zajmować i mamy w rezultacie no, pozytywny efekt tego, za co się dzisiaj zabierzemy. A więc no tutaj yy, bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli yy, zdajecie dzisiaj jakieś egzaminy, to jak najbardziej. Yy, jest tutaj yy, mowa o zdanym egzaminie. Berkano to energia pozytywna, a więc też szansa, tak jak powiedziałam, na jakieś nowe relacje, nowe początki, nowe kontakty, rozwój, ale też i ekscytujące przygody i warto się na nie otworzyć. Nowy początek w codzienności, a więc zupełnie może zmienicie chociaż jedną rzecz w tym, jak postępujecie codziennie rano, może nigdy nie zaczynaliście dnia od wdzięczności czy od afirmacji, to może dzisiaj właśnie warto od dziś po prostu zmienić nawyk i wstając rano dziękować Wszechświatowi, Bogu za wszystkie piękne, drobne rzeczy i duże, których doświadczamy każdego dnia tak naprawdę. Berkano będzie wspierała nas, abyśmy mogli odkryć to, co niesłuszne w naszym życiu, czyli może jeżeli się niezdrowo odżywiamy, no to żebyśmy bardziej dzisiaj, żeby to bardziej do nas dotarło i może zmieńmy to, tą, te, te nawyki na, na lepsze, na zdrowe, co, co no, wprowadzi tutaj w dłuższej perspektywie poprawę zdrowia, sprawności też, tak, bo jakby to jest też ważne. Berkano będzie nas wspierała, będzie nam pomagała w trosce o nasze pomysły, w trosce o nas samych. Każdy projekt, każda sprawa, czym się dzisiaj będziemy zajmować, no tutaj, tutaj Berkano mówi, żeby był traktowany z cierpliwością. Ta cierpliwość to jest bardzo istotna, bo nic od razu się nie dzieje. Jeżeli zabieramy się za jakąś sprawę, no to też powolutku rozłożyć to sobie w czasie i uda się to fajnie zrealizować.
Silna energia, namiętność, tutaj szansa na nowy początek, na nowe pomysły. Warto dzisiaj dopuścić je do, do, do siebie. Może będzie też uruchamiał się u nas jakiś proces twórczy, to warto też dać temu no, ten początek, pozwolić na to, żeby to z nas wyszło, tak, i jakby żebyśmy się zajęli tym, tak, albo zgłębili wiedzę w tym kierunku, albo podeszli, żeby może tym się podzielić z kimś, jeżeli jesteśmy na to gotowi. No, jakiś nowy początek dający radość, dający zadowolenie, w przyszłości też obfitość, czy to w postaci sławy, czy to w postaci obfitości duchowej, czy materialnej też. Także piękna, piękna energia mówiąca, mówiąca o przejściu do lepszego, nowego, więc szansa, żeby to, co zainicjujemy, no, wzrosło, rozwinęło się. Oczywiście samo się nie rozwinie, samo nie wzrośnie, jeżeli my nie damy temu możliwości, pomysłowi realizacji, tak? Więc jeżeli pozwolimy temu nowemu, <laughs> czy spojrzeniu na pewne rzeczy, czy podejściu do pewnych rzeczy, czy właśnie realizacji malutkimi kroczkami, tak, no to, no to, to dalej nie pójdzie, ale jeżeli pozwolimy, to jak najbardziej uda nam się to. Mogą przyjść też dzisiaj, wydarzyć jakieś nowe wydarzenia, które będą miały też pozytywny wpływ na nasze życie, jakiś dobrobyt też i być może, że też myśli, które gdzieś kłębiły, może zastanawiałeś się, gdzie jest twoje miejsce w życiu, nie mogłeś tego miejsca znaleźć. Tutaj jak najbardziej uświadomisz sobie, że wiesz już, gdzie jest to twoje miejsce, przy kim to jest to twoje miejsce, z kim chcesz dalej w tej codzienności być. To też może takie olśnienie przyjść, kochani, ale też może warto odwiedzić matkę, babcię, kobietę z rodu. Jeżeli ty jesteś taką kobietą, to może ciebie dzisiaj dzieci odwiedzą. Kochani, sprawy związane właśnie z domem, z, z domem rodzinnym. Być może będzie jakiś telefon, jakaś informacja, coś się dowiecie. <clears throat> Wszystko związane z domem, z... Ważna może być też kobieta w różnych sprawach, tutaj też decydująca, ale też i z tym dniu po nowiu nowe pomysły będą nam się pchały, tak, żeby się nimi zająć. Będziemy wiele rzeczy inaczej postrzegać.
Czyli będzie rozwój, będzie bezpieczeństwo, może, kochani, uzdrowi się jakaś sytuacja, jakaś sprawa, albo Ty poczujesz się zdecydowanie lepiej i zauważysz poprawę swojego zdrowia i będziesz po chorobie zaczynać nowy początek. Berkano mówi o nowym początku, o nowym spojrzeniu na pewne rzeczy, tak, o nowych rzeczach, które będziemy wdrażać w życie i one mają możliwość pozytywnych realizacji. Osoby ważne spod znaku raka, panny, być może to też będzie dla kogoś ważne. Kochani, zobaczymy sobie, co nam anioł jednorożce. <clears throat> Przepraszam. Pióro osiem. Ta karta to wiadomość od jednorożców, że są blisko ciebie. Właśnie mówiłam o tej wiadomości. Być może z domu rodzinnego przyjdą jakieś wiadomości, informacje dotyczące domu, dzieci, yy, kobiety z rodu, ciotki, babki, matki. Kochani. <clears throat> Ale pozytywne. <laughs> O tym mówi tu runa Berkano. Związek bratnich dusz. Właśnie czeka na ciebie nowy romans, który ma podłoże duchowe. Tak, nowe wydarzenia, nowe osoby. Otwórz się na to. Z nowym, nowym rokiem. Serena, jestem aniołem obfitości. Otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki to się stanie, zdecydu- znajduje się w rękach Boga. Miej wiarę. Mhm. Przepiękne przesłanie, kochani. Piękna energia nowego początku, nowej miłości, nowego, lepszego życia w nowym miejscu dla niektórych, a może po chorobie na nowo, a może właśnie zdecydujesz, że zupełnie inaczej będziesz się odżywiał, może więcej ćwiczył. I to też będzie wprowadzenie nowych nawyków do swojego życia. Przepiękna energia, warto z niej, kochani, skorzystać. Jeżeli ktoś dzisiaj gdzieś zaprosi, pójść, bo tam może będzie szansa na poznanie kogoś, kto wniesie nowe do naszego życia, do waszego życia. Otwórzcie się na te nowe. Dzisiaj będzie bezpieczeństwo, delikatność, opieka, spontaniczność. Te cechy towarzyszą runie Berkano i energetycznie możemy je właśnie odczuwać, ale i to bezpieczeństwo, cierpliwość, miłość, tak? Pojawienie się nowego członka rodziny, pojawienie się zalążka, z którego, z którego Za dziewięć miesięcy, za osiem, siedem, bo możesz się dowiedzieć, że jesteś w ciąży już jakiś czas, że coś w tobie się rozwija, teraz wymaga pielęgnacji i w dłuższej perspektywie przyniesie plon, narodzi się i zostanie, no i rodzina wam się powiększy, tak? Jeżeli jesteś w takim okresie, ale może jesteś babcią, dziadkiem i też cierpliwie na wnuka będziesz tutaj czekał. I o tym się dzisiaj właśnie dowiesz. Wszystkiego dobrego, przepięknej energii, pozytywnie załatwionych spraw, uwolnienia się też nowych talentów, e, nowych pomysłów. Bądźcie płodni, bo Berkano mówi o tej płodności, o tych nowych pomysłach. Dostrzegajcie je w sobie, nie tłumcie, dajcie im możliwość wyjścia na zewnątrz, bo wszystko będzie się pięknie rozwijało, wszystko będzie płynęło e, do przodu, bo Berkano i energia Berkano mówi o wzroście, o rozwoju, o czasie takim, że cokolwiek się zabierzesz, to da efekt pozytywnej realizacji i w dłuższej perspektywie to będzie bardzo pozytywne dla Ciebie. Wszystkiego dobrego, kochani, przepięknego piątku. MiMeRuna.